Cześć, witam was wszystkich w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak wkleić zdjęcia skoczków w O S J Open Ski Jumping. No to na początku musicie wchodzić w folder, w którym macie zapisaną grę, czyli na przykład ja to mam na pulpicie tutaj. No i wchodzicie sobie w aktualną wersję, znaczy nie musi być aktualna, taką po prostu, w jaką gracie, no ale to musi być yy, alfa, no musi być to alfa zero pięć co najmniej, no bo, bo tylko tam macie zdjęcia. No i musicie wejść w Open Ski Jumping Data, tutaj macie Steaming Assets, no i tu możecie tak, albo wkleić kalendarz, no to też macie w opisie, kalendarz to są kalendarze i tu macie kalendarz na ten sezon. Tutaj macie competitors, czyli skoczków, no i inne takie rzeczy. Tutaj są skocznie, save'y, presety i te inne. Dobra, ale najważniejsze jest to, że tutaj te wszystkie zdjęcia, jakie macie w paczce, musicie wkleić tutaj. No i teraz już przejdźmy do gry. No więc dobra, jesteśmy już w grze, no i teraz musicie wejść tutaj w skoczkowie. No i ja tu już mam te zdjęcia, ale to żeby je musicie mieć, to czekajcie. Zrobimy tak. Normalnie macie tak, nie macie tutaj w tych zdjęciach nic. No i jeżeli chcecie, no to musicie skopiować sobie nazwisko. Zazwyczaj to będzie nazwisko, ale jeszcze jeżeli wam nie wchodzi, to musicie wejść w ten folder ze zdjęciami i musicie sobie tam skopiować to, co jest napisane, no i po prostu dołożyć skrót P N G. No i widzicie, no i macie zdjęcie. No a więc już tak mam, ja tu mam zdjęcie wszystkich, jeżeli jeszcze wkleicie competitors, no to będziecie mieli tych skoczków tutaj, co ja mam, ja mam zrobionych prawie wszystkich na ten sezon, nie mam chyba tylko Kazachów, bo jak robiłem to Kazachowie, a nie, jest Sergiej Tkaczenko, nie ma Muminowa i nie ma reszty. No, jednego Kazacha macie, macie jednego Rumuna, macie tutaj masę Słoweńców, masę Szwajcarów, dwóch Ukraińców, trzech Amerykanów, y, dużo Polaków, y, wszyscy mają oczywiście zdjęcia. Tutaj możecie jeszcze sobie zmieniać kombinezony, ja tych kombinezonów nie zmieniałem, ale tu można już sobie dowolnie zmieniać. Niektórzy mają na przykład Kobayashi ma narty pozmieniane, a niektórzy po prostu kompletnie nic nie mają. No to już trzeba sobie według własnego uznania to wszystko porobić. No może to trochę zająć czasu, a jeżeli szukacie na przykład tutaj, jakie, jaki y, to jest kolor, no to po prostu wchodzicie w Gimpa. Tu też wam pokażę już od razu. Później są zazwyczaj takie pytania, jak, jak zmienić zdjęcia, tam są prośby później, żeby dodać na przykład y, ten suwak, jaki jest w D S J, ale to jest, to po prostu mm, można sobie łatwo opanować. Wchodzimy tutaj na przykład w Gimpa i tutaj macie kolory. No i widzicie, tu masz zapis języka H T M L, no H T M L. No i jeżeli na przykład, nie wiem, taki, albo taki złoty, no to kopiujecie sobie ten, wchodzicie do Open Ski Jumping, kopiujecie, no i macie ten kolor. Żadna filozofia, po prostu trzeba sobie odpowiedni kolorek dobrać, na przykład w Gimpie, który jest darmowym programem, można go sobie zainstalować. No i tu macie wszystkich skoczków. Mm, no i tak, no jeszcze wam pokażę, jak to się prezentuje. Dajmy na przykład tu graj. I tam chyba tylko Kahofer nie ma zdjęcia, bo Kahofera jest bardzo trudne nie zdjęcie wyciągania, bo to nie jest ten save, czekajcie. Muszę wejść w serwa. Właśnie, bo jeżeli zaczniecie, jeżeli zaczniecie Puchar Świata, znaczy jakikolwiek konkurs i nie wkleicie wcześniej tych zdjęć, to tych zdjęć nie będziecie mieli. To jest bardzo ważna sprawa, inaczej wam nie zadziała. No i widzicie, no macie zdjęcia, to sobie zniknie, no i tak możecie sobie przykładowo latać. No, na przykład ja mam te, jestem na etapie niżnego tagiłu, jak sobie nie gram ostatnio, ale dobra. No i, no i tu macie kalendarze, tutaj będziecie mieli te dwa kalendarze. Na YouTube jest to samo, yy, tylko że ja sobie zrobiłem dwa takie kalendarze po prostu. No i zapisy gry to tu dodajecie, wybieracie sobie kalendarz, możecie ten z YouTube'a, możecie ten normalny. No i to wszystko w sumie.